Witam Was, kochani, na takim niedzielnym relaksie z megaliniami i ze zdrapeczką na dobry rok. Będziemy sobie drapać, relaksować się. W niedzielę każdy ma więcej czasu, nie ma pośpiechu, więc powolutku będziemy sobie szukać wygranych. Może zaczniemy od zdrapki na dobry rok. Tu sobie zbliżymy i będziemy szukać takich samych kwot w danym miesiącu. Zaczynamy w takim razie od stycznia. Na dobry rok ma numerek dwadzieścia trzy. I szukamy. W styczniu mamy dwadzieścia i tysiąc. W lutym mamy sto i pięćdziesiąt. Marzec, mój miesiąc, co mi da? Wow, tysiąc i dziesięć. No tutaj dwóch zer zapomnieli. <laughs> Ja sobie sama dorysuję. Tu mamy w kwietniu dziesięć tysięcy i dziesięć złotych. W maju mamy dwadzieścia i dziesięć tysięcy. W czerwcu mamy stówę i pięćset. Lipiec, miesiąc aktualny, mamy pięćset i dwadzieścia. Sierpień pięćdziesiąt i dziesięć tysięcy. Wrzesień mamy pięćdziesiąt i główna. Październik dwieście i sto. Listopad tysiąc i główna. I grudzień pięćset i dziesięć złotych. A w premii, czy będzie dzwonek? Jest! Jest dzwonek! I dzwonek daje nam ile? dziesięć złotych. Fajnie. Zdrapeczka wygrana. A w bonusie choinka? Nie, mamy pierniczka. Ale znalazłam dzwoneczek. Fajnie. Zdrapka wygrana. No to teraz mega linię z numerkiem siódmym. I szukamy. I szukamy, szukamy. Arbuza i winogronko. Tu mamy winogronko.
Tu mamy arbuza. Tu mamy arbuza. Winogronko. I tutaj też są szukane owocki. Dobrze, kolejne dwa. To jest motylek i gwiazdeczka. I szukamy. I szukamy od góry. Ja się tu muszę trochę poprawić. O tak. Motylek i gwiazdka. Tu jest gwiazdka. Tu jest gwiazdka. Mm, tu jest gwiazdka. Motylka wcale nie dali. A to łobuzy. Szminka i dzwonek. Dzwonki widziałam, szminkę nie kojarzę, ale może, ale może. A, jest szminka. Szminka i dzwonek. Tu są dwa dzwonki. Tu szminka. I tu szminka. Dobra. Kolejne dwa. To jest wisienki i monetka. Tu są wisienki. Tu wisienki. Tu wisienki i dzwonek. Tu dzwonek. Tu wisienki. No to jeszcze słoneczko i będzie linia i ja będę zadowolona. <laughs> Słoneczko dajcie. A dadzą co? Serce i prezent. No to ciekawe, czy dzisiaj mi lotto da prezent. Serduszko i prezencik. Tu serduszko. Tu serduszko. Tu dzwonek przegapiony.
Prezentu nie dali i pewnie nie chcą dać. Dobrze, kolejne dwa to jest tęcza i pierścionek. Szukamy. Tęcza i pierścionek. Nie będę Wam tu więcej majtać, bo tu widzę, że nie ma. Żółwik i diamencior. Żółwik jest na górze. Gdzie tu jeszcze? Tutaj żółwik. Tutaj, tutaj, tutaj. Tu są dwa żółwiki. A, pierścionek był. Jednak wszystko się potem znajduje. No to może polecimy tutaj stąd teraz. Tu jest klucz i flaming. Te dwa symbole kojarzę. Tylko musimy je znaleźć. Tu mamy kluczyk, tu, ma, o, tu był pierścionek, tu jest flaming, tutaj i tu jest klucz i flaming. Dobra. Megalinia z numerem siódmym. Nie wiem, czy Wam mówiłam, ale mogę przypomnieć. Klapki i piłka. I szukamy. A motylek jest, przecież był. Ajajaj. Yy, piłka i klapeczki. Piłka i klapki. Tutaj są klapki. A piłki nie ma? No raczej nie ma, nie widzę. Dobrze. Kolejne dwa to sakwa i kłódka. To kojarzę te symbole. Tu są dwie sakiewki. Tu są dwie kłódki. Sakiewka, sakiewka i flaming zagubiony. Kłódka. No to jakby słoneczko, to już by była druga linia. Sakwa.
Kłódka. Dzwonek był. Co ja tak dzisiaj gubię? Kłódka. I co to było? I sakwa. Kłódka i sakwa. Tu jest kłódka. Kłódka. Dobrze. Kolejne dwa to są lody i kości. Tu są kości. Kości, kości i lody. Tu są lody. Dobra. Kolejne to jest łódź i korona. Tu jest korona, tu jest korona. Tu jest łódź. Łódź. Tutaj. Tu korona. No to dajcie kokos. Dobra. Podkowa, biedronka, rower, liść, kokos. Oj, dużo zrobili, nie? A dali cytrynę i ananasa. Cytrynka i ananas. To jest cytrynka. Ananas, cytrynka. Więcej nie widzę. I ostatnie dwa to jest auto i foto i tych symboli nie kojarzę. Auto i foto. Niestety. A jest jedno auto. Ale ono nam nic nie daje. Niestety. Jeszcze sprawdzimy bonus. W bonusie mamy lustro za sześćdziesiąt. A megalinie się dzisiaj na mnie obraziły. E D O. I nic nie dały. Ale to nic, mamy zdrapeczkę wygraną na dobry rok, która daje zwrot dziesięć złotych. Także na zero nie zostałam. Jestem na minusie dwadzieścia złotych. Ale to nic, megalinie mi tak fajnie dały, także mogę im to wybaczyć. <laughs> Po prostu dały, a teraz zabierają. O tak. Dobrze, kochani, ja się z Wami żegnam. Życzę Wam miłej, pięknej niedzieli słonecznej, dużo odpoczynku, relaksu, może spotkań z rodziną, ze znajomymi, może grillowania <laughs> udanego. Nie wiem, co tam robicie, możecie tutaj napisać w komentarzu, jak spędzacie niedzielę. A ja się z Wami żegnam, dziękuję za obecność i do następnego odcinka. Pa, pa!